Witam Was bardzo serdecznie. To będzie bardzo dobry dzień. Dzień pewien, pełen wyzwań, więc już w samochodzie, w pełnej gotowości i pokrótce powiem Wam to, co dziś chcę powiedzieć. Coraz częściej odchodzi się od tego, żeby w życiu mieć balans życiowy. Na początku się mówiło, że tak, musisz mieć balans, musisz mieć tyle samo czasu w pracy i w domu i wszystko pogodzić. Teraz okazuje się, że to się po prostu nie sprawdza i że coś takiego jak balans życiowy nie istnieje i już się zaczynają zastanawiać, co zatem innego, co w zamian. Ja określam to jako działanie taktyczne i strategiczne. Jeśli jest czas, jest spokój, to można sobie planować pewne rzeczy długoterminowo, można mieć taki spokój w sobie i tak sobie marzyć i rozkładać. Ale jeśli nagle okazuje się, że jest pożar, pożar w pracy, pożar w domu, sytuacja jakaś wyjątkowa, która wymaga szybkiego działania, no to niestety rzuca się wszystko i się biegnie. I to jest działanie taktyczne, tu i teraz. Ja w danym momencie muszę zostawić wszystko i zająć się tym, co jest dla mnie ważne. Od dwóch dni działam taktycznie. W przedszkolu, w którym pracuję, nakładam kwarantanny na kolejne grupy. Już teraz tych grup jest pięć. I co się okazuje? No, działanie taktyczne jest najważniejsze. Więc w chwili wolnej, kiedy przejeżdżam z jednego miejsca na drugie, wysyłam Wam ten filmik z takim przesłaniem, że nie miej wyrzutów sumienia, jeśli okaże się, że musisz działać taktycznie, ponieważ to, co jest najważniejsze w danym momencie, temu poświęcasz czas i energię. I to, że nie masz w sobie spokoju w tym momencie, no to nie jest nic dziwnego, ponieważ tak działa nasze życie. Jeśli trzeba ugasić pożar, to po prostu ten pożar gasimy, a jeśli mamy chwilę wolnego, no to możemy działać sobie strategicznie, marzyć i swoje plany snuć. Pamiętajcie o tym. Życzę Wam miłego dnia. Jeśli macie pożary, to gaście. Jeśli macie czas na wymyślanie strategii, to po prostu wymyślajcie. Miłego dnia.